Cześć, z tej strony Iza.
I Mateusz, cześć, witamy Was na naszym wideoblogu KODANO Optyk.
Dziś opowiemy Wam, jak przyzwyczaić się do soczewek progresywnych i co trzeba zrobić, żeby świetnie w tych okularach progresywnych widzieć. Zacznijmy od tego, dla kogo jest może soczewka progresywna.
Tak, więc po czterdziestym roku życia nasza y, zdolność akomodacji ulega znaczącemu pogorszeniu, a i oko nie jest w stanie już wyostrzyć obrazu na każdą odległość. A wtedy y, fachowo nazywa się to prezbiopia. Kiedyś na to się mówi o starczowzroczność, ale jest, nie jest to <laughs> piękne określenie, dlatego dzisiaj mówimy prezbiopia. A przez to, że oko nie może akomodować, że te mięśnie już rzęskowe nie są w stanie tą soczewkę tak naginać jak za młodu, no potrzebujemy tutaj wsparcia.
Dodatkowego.
Wsparcia na zwykłe, znaczy no, prezbiopia to jest problem właśnie z widzeniem na te bliskie odległości. Zaczyna się od tego, że zaczynamy odsuwać od siebie te, tak, najpierw tam książkę, prawda, czy gazetę, coraz dalej, coraz dalej, aż w końcu już brakuje ręki i już no, coś musimy z tym zrobić.
Brakuje nam ręki tak naprawdę. Tak.
Oczywiście lepiej jest zrobić wcześniej, niż jak już brakuje ręki. Zachęcamy już, jak zaczynamy od, oddalać od siebie tekst, jak już przestajemy dobrze widzieć na te bliskie odległości, żeby zgłosić się do optometrysty.
Tak. E...
I wtedy możemy, e, mamy kilka wyjść, prawda? Możemy mieć dwie pary okularów, jedną na odległości dalsze i bliższe, możemy mieć soczewki bifokalne lub właśnie soczewki progresywne, które są najbardziej komfortowym wyjściem z tej sytuacji.
Wyjściem, rozwiązaniem, tak. I pamiętajmy, że tak naprawdę prezbiopia to jest, na, na każdą odległość widzimy w innej korekcji, dlatego są to okulary progresywne, bo patrząc górą widzimy, mamy inną korekcję, patrząc na odległością pośrednią również mamy inną korekcję, patrząc dołem mamy również inną korekcję.
Czyli soczewka jest podzielona na takie trzy strefy.
Tak.
Góra to jest do widzenia na dalsze odległości, środek na te odległości pośrednie i dół jest właśnie do, do czytania na te najbliższe odległości. E, przez co musimy się też nauczyć, prawda, funkcjonować w tych soczewkach, bo e, w zależności od tego, gdzie patrzymy, to musimy patrzeć przez konkretną część soczewki. I to jest właśnie ta zdolność, to jest ta właśnie adaptacja do soczewek progresywnych, o której dzisiaj chcemy sobie powiedzieć. Dlaczego ona jest taka ważna i jak ona przebiega.
Przede wszystkim, żeby przyzwyczaić się dobrze do, żeby okulary progresywne były dobrze zrobione i żeby łatwo nam się było do nich przyzwyczaić, e, musi być bardzo dobrze wykonane badanie wzroku przez specjalistę, optometrystę, refrakcjonistę e, bądź lekarza okulistę.
Tak, tutaj raczej zachęcamy optometrystę lub refrakcjonistę.
Ponieważ są to osoby, które tak naprawdę świetnie, świetnie dopasowują korekcję wzroku po, pod refrakcję.
Tak, wyszkolone właśnie w tym celu.
Następnie wychodząc z gabinetu idziemy do doradcy klienta i dobrze, musimy bardzo dobrze dobrać oprawę optyczną.
I tutaj te oprawki to jakby pod progresy mają, muszą spełniać pewne wymagania, prawda?
Tak, oprawa Pod progres musi mieć minimum trzy centymetry wysokości. Kolejnym ważnym punktem to jest dobrze dobrana soczewka progresywna pod nasz styl życia, tryb życia, można powiedzieć, charakter pracy.
Tak. Doradcy tutaj zawsze będą pytać, jaki jest nasz tryb życia, co robimy, jakie my aktywności mamy, jak pracujemy. I to nie dlatego, że są wścibscy i chcą więcej o nas wiedzieć, tylko właśnie po to, żeby jak najlepiej dobrać soczewkę, konstrukcję soczewki progresywnej pod, pod nas, dla nas.
Pod, dokładnie. Pamiętajmy, że to jest produkt bardzo indywidualny, e, dopasowany po prostu, szyty na miarę. E, więc bez tych pytań nie jesteśmy w stanie dobrze dopasować soczewki progresywnej.
Dokładnie.
Więc e, drodzy, drodzy Państwo, nie bójcie się mówić o jaki macie charakter pracy, gdzie pracujecie, to jest nam potrzebne.
Jak spędzacie czas? Tutaj prosimy o szczere odpowiedzi, to wszystkim ułatwi, a Wy będziecie mieć lepiej dobrany produkt.
Dokładnie.
Następnie co? Następnie robimy pomiar, prawda?
Tak, do pomiarów są teraz już specjalne tak naprawdę tablety, aplikacje pomiarowe, wieże pomiarowe. Do tych pomiarów to są tak naprawdę, zalicza się rozstaw źrenic, wysokość, kąt pantoskopowy, krzywizna oprawy, co jeszcze?
Jeszcze odległość na przykład źrenicy od rogówki, od, od soczewki. Generalnie tych, tych parametrów jest chyba z siedem albo osiem i bardzo ważne, żebyśmy dokładnie zmierzyli. Zależy jakby od dokładności tego pomiaru później będziemy mieć jakość tej soczewki wykonanej.
W zależności od... Dokładnie. Więc jeżeli tak naprawdę wszystkie te elementy będą bardzo dobrze przeprowadzone zgodnie ze sztuką, zakładając soczewkę progresywną, nie powinno by, okulary progresywne, nie powinno być żadnego problemu z adaptacją. Tylko drodzy Państwo, pamiętajmy, że e, tak jak uczymy się jeździć samochodem, potrzebujemy czasu, tak, żeby świetnie jeździć tym samochodem, tak samo przy soczewce progresywnej część pacjentów zakłada te okulary i od razu świetnie widzi, wychodzi w salon, z salonu i, i śmiga, tak, jak w soczewce jednoogniskowej, a część pacjentów potrzebuje tygodnia, dwóch, maksymalnie do miesiąca.
Tak, tutaj musimy się nauczyć patrzeć odpowiednią strefą soczewki. To górna część soczewki odpowiada za widzenie do dali, ta środkowa, tak jak wspomnieliśmy, pośrednie. No i ta dolna to jest na bliskie odległości, więc na przykład musimy uważać na schodach, jak idziemy, bo nie powinniśmy patrzeć przez dolną część soczewki na schody, tylko powinniśmy obniżyć głowę i patrzeć przez właśnie tą górną część soczewki na schody.
Tak,
To są takie drobne rzeczy, których musimy się nauczyć, musimy się nauczyć funkcjonować. One później wejdą nam w nawyk i to już automatyzm będzie, już będziemy automatycznie w ten sposób patrzeć przez te, przez te okulary progresywne.
poprzez te okulary. Pamiętajmy, że okulary progresywne to są, to jest cały czas, powtarzam, soczewka indywidualna i często spotykamy się z tym, przychodzi do nas klient do salonu i mówi, że kurczę, on nie chce soczewki progresywnej, bo zakładał koleżanki okulary i wie i, nie, i w nich nie widział. Nawet jeżeli koleżanka ma taką samą korekcję bądź podobną, to tak,
To różni się parametrami, takimi właśnie jak kąt pantoskopowy, jak wysokość, wysokość montażu, jakość progresu, znaczy rodzaj progresu.
bądź jakością progresu. Tak, rodzaj progresu.
Także to na pewno nie będzie działać. Każda jedna soczewka progresywna jest robiona na cyfrowych maszynach pod konkretne oko, pod konkretną osobę. Nie ma czegoś takiego jak e, uniwersalna soczewka, którą możemy sobie wymiennie zakładać. Także bardzo ważny jest właśnie dobór, pomiar i wtedy mamy soczewki e, szyte pod siebie, tak jakby dobry garnitur, prawda, szyty na miarę, tak samo tutaj soczewki progresywne.
No i w tych soczewkach musimy się nauczyć chodzić, więc warto poświęcić te kilka dni, żeby się zaadoptować.
Adaptować. I zakładając już tego pierwszego dnia okulary progresywne, nie ściągamy, tylko i wyłącznie kładąc się spać.
Tak.
Naprawdę nie zamieniamy tych okularów na jakieś inne, tylko non-stop w nich chodzimy.
Dlatego, że wtedy proces adaptacji trzeba będzie zacząć na nowo. Także musimy się troszeczkę zmusić do tego, żeby chodzić cały czas w tych nowych okularach i po paru dniach oko, mózg nasz, całość, my się zaadaptujemy, przyzwyczaimy i później już nie będziemy mogli sobie wyobrażać życia bez okularów progresywnych.
Także zapraszamy serdecznie do naszych salonów i proszę się nie bać okularów progresywnych.
Tak, mamy tutaj bardzo profesjonalny zespół, który z pewnością dobierze świetnie okulary u nas w KODANO Optyk. Zapraszamy i cóż, zachęcamy do subskrybowania naszego wideobloga i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć!
Dzięki, cześć!